Zakończyła się już na naszym kanale seria o spółkach, które wypłacają dywidendy od wielu lat. Wygrały takie spółki jak Dębica i Hydrotor, które wypłacają dywidendę już od dwudziestu czterech lat. Warto jednak pamiętać, że w poprzedniej klasyfikacji nie zwracaliśmy uwagi na wysokość dywidend, tylko na sam fakt ich wypłacania. Teraz w drugiej serii przyjrzymy się, jak wysokie są te dywidendy. Nie będziemy wymagali, żeby one rosły, ale nie pozwolimy, żeby jakikolwiek rok był gorszy od poprzedniego. W skrócie, każda kolejna dywidenda może być albo wyższa, albo taka sama jak poprzednia. Nigdy nie może być niższa niż rok wcześniej. Zaczniemy od spółek, które wykonują nasze założenia już od trzech lat. Podpowiem, że przy zwycięzcy zestawienia będzie to dziewiętnaście lat. Zaczynamy! Dobrze, także teraz mamy spółki, które od trzech lat wypłacają dywidendy i nie są te dywidendy niższe. Tu jest spółek dziewięć. Nie będę ich teraz omawiał, bo to trzy, są tylko trzy lata, także one po prostu są na start tego zestawienia. Jedynie wytłumaczę zasady z tym kolorem. Jeżeli jest kolor intensywny zielony, to znaczy, że od trzech lat spółka wypłaca dywidendę i ona co roku rośnie. Stalprod sześć złotych, dwanaście złotych, piętnaście złotych, no tutaj oczywiste. Natomiast zobaczmy Cognor, czwarty od prawej strony. Za dwa tysiące dwudziesty rok było piętnaście groszy, za dwudziesty pierwszy też było piętnaście groszy. Dlatego ta pierwsza piętnastka jest na ten kolor taki szaro-zielony i dopiero później od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku już jest intensywny zielony, bo od tego roku zaczął się jakby cykl podwyżek, bo są jakby dwa lata po sobie, które są, w których dywidenda możemy uznać, że rośnie od dwóch lat. No a na przykład w Autopartner w ostatnim, no to nie możemy uznać, że ta dywidenda rośnie wcale na razie, bo nigdy nie była ona wyższa, bo jest dziesięć groszy, później było piętnaście, czyli było wyżej, ale potem jest dalej piętnaście, czyli cały czas jakby mamy taką tendencję, że no spółka nie bierze jakby pod uwagę tego, żeby te dywidendy były z roku na rok wyższe, więc jest na tym szaro-zielonym kolorze. Dobrze, teraz cztery lata i fajny przykład na start, Hydrotor, który w poprzedniej klasyfikacji był na pierwszym miejscu, że od dwudziestu czterech lat wypłaca dywidendę, ale to są tylko cztery lata, no bo przed tym dwa tysiące dziewiętnastym, za dwa tysiące osiemnasty rok była tam chyba dwa złote i dziesięć groszy, a więc dywidenda spadła, została niższa. No i po prostu się jakby kończy ten, ten cykl i zaczynamy teraz liczyć na nowo cykl, kiedy dywidenda rośnie i nie spada. No i ta dywidenda faktycznie w tej spółce rośnie i nie spada, ale no ona od trzech lat powtarza się na tym samym poziomie dwa złote, dwa złote, dwa złote. Dlatego nie jest tak jak obok A T M Grupa, która jest na intensywny zielony kolor, bo ona od czterech lat rośnie i jest coraz wyższa. No i tutaj, żeby, żeby jeszcze pokazać jakąś taką spółkę, która jest pomiędzy, no to mamy na przykład Orlen, który no dwa lata pod rząd miał tą samą dywidendę, trzy pięćdziesiąt. Niby jest tendencja wzrostowa, no ale po prostu dwa lata pod rząd jest to samo, dlatego w tym zestawieniu jest ten kolor już szaro-zielony. I tutaj mam jeszcze kolejną stronę właśnie ze spółkami, które od czterech lat wypłacają nie niższą dywidendę. Jest ich sporo, dlatego zostawię już tutaj je, możecie sobie to prześledzić, przejdziemy już dalej, bo cztery lata to jeszcze jest tych spółek sporo, a od pięciu lat już zacznie się coraz mniej, także tam będziemy omawiać konkretnie daną spółkę. Tutaj jako pierwsza i firma. Tutaj tylko wzrastają dywidendy. Zwróćmy uwagę od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, jaka jest różnica, jest osiem groszy na początku, tu już złotówka i piętnaście groszy, także jest dosyć szybkie tempo i co roku jest dywidenda wyższa. Introl zaczyna się tak samo jak i firma, czyli od ośmiu groszy i też zawsze wzrasta, ale to tempo jest już wolniejsze, do pięćdziesięciu czterech groszy po pięciu latach. Sunex wzrasta od czterech lat. Tutaj właśnie jest rok osiemnasty dziewiętnasty, że dwa grosze były dwa razy pod rząd, ale od tego czasu Sunex zaczął cały czas zwiększać dywidendę. No i widzicie, od czterech lat mamy już wzrastającą dywidendę aż do dwudziestu ośmiu groszy. Hortico, tutaj widzimy, że spółka lubuje się właśnie w takim powtarzaniu dywidend, trzy razy pięć groszy pod rząd, później siedem i później dwa razy trzydzieści pięć groszy. Gdyby za dwa tysiące dwudziesty drugi rok było choćby trzydzieści sześć groszy, choćby czterdzieści groszy, no to od dwa tysiące dwudziestego roku już bym zaznaczył na zielono, nawet od dwa tysiące dziewiętnastego, bo by były cztery lata wzrostu, no ale że nadal tutaj spółka jest jakby tą taką spółką, która nie, nie chce co roku zwiększać, czy przynajmniej może chce, ale tego nie robi, no to zostaje nam ten kolor szaro-zielony. No za to Kęty kolor zielony cały czas, no bo po prostu tutaj spółka cały czas zwiększa dywidendę od sześciu lat. Spółka Asbis, podobnie jak Kęty, wzrost od siedmiu lat, co roku dywidenda jest wyższa, od dwunastu groszy do prawie dwóch złotych, także no jest to na pewno ciekawe i bardzo pozytywne. Makarony polskie, jak widzimy, kiedyś była tendencja, że cały czas było dwadzieścia pięć groszy, później trzydzieści dwa razy pod rząd. No i teraz trzeba zaliczyć, że skoro w dwa, za dwa tysiące dwudziesty drugi było sześćdziesiąt groszy, no to możemy uznać, że od tego dwudziestego pierwszego roku jest y, tendencja wzrostowa. Nie możemy zaliczyć dwa dziewiętnastego, że było dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści, sześćdziesiąt, no bo dwa razy była trzydziestka, a chodzi nam o to, że zielonym kolorem zaznaczamy tylko wtedy, kiedy jest co roku wyższa dywidenda.
I Comarch na sam koniec, no tutaj podobnie jak chyba w Hortico było, czyli też mamy na początku jakieś tam kilka razy była ta sama kwota, potem trochę wyżej, później nadal idziemy jedną tą samą kwotą, tutaj w tym wypadku to jest cztery złote, no więc u nas zostaje przy tym kolor szaro-zielony. Jeśli chodzi o Delko, no to tutaj jest to spółka, która co roku zwiększa dywidendę, więc ona na pewno już będzie też miała ciekawe miejsce w naszej kolejnej klasyfikacji. Tam będziemy przedstawiać spółki już tylko pod względem właśnie wzrastających dywidend. Jeżeli jakaś spółka dwa razy pod rząd wypłaci tą samą dywidendę, już będzie odpadała i zostaną tylko te spółki właśnie, które mają zielone kolory i na podstawie nich stworzymy kolejną klasyfikację. Kolejne zestawienie to dziesięć lat i tutaj akurat mamy aż trzy spółki. Dom Development, znana spółka dywidendowa i dosyć ceniona z tego względu, że właśnie te dywidendy są co roku wyższe. Tutaj nawet nie mamy sytuacji, że będzie ona taka sama. Możemy sobie wyszukać, gdzie było takie najbliżej, najmniejszy wzrost. No może tu w ostatnim czasie w sumie o pięćdziesiąt groszy. Wcześniej mieliśmy trochę większe wzrosty, bo tutaj, tak jak powiedziałem, to jest no, niecałe pięćdziesiąt groszy. Tutaj też, tutaj też, no w sumie ostatnie pięć lat to są cały czas wzrosty o pięćdziesiąt groszy, a wcześniej mieliśmy tutaj nawet złotówka, dwa złote, dwa złote, tutaj też jakieś złote pięćdziesiąt, także no na pewno to tempo spowalnia, ale i tak jest zadowalające. Dalej mamy tekst. Yy, tutaj podobnie jak Dom Development, ta spółka też cieszy się renomą, jeśli chodzi o spółki dywidendowe. Co roku mamy wzrost. I Asseco C. Tutaj praktycznie też moglibyśmy powiedzieć, że jest wzrost cały czas, ale te lata dwa siedemnaście, dwa osiemnaście są te same dywidendy i automatycznie cały ten już przedział poniżej, mimo że tam były co roku wyższe dywidendy, no to już odhaczamy do koloru szaro-zielonego i zostaje nam tylko pięć lat. Czyli na przykład tak jak już wcześniej mówiłem, w tej klasyfikacji, w której będziemy później, no to już to ta spółka Asseco właśnie będzie miała dużo słabszy wynik, bo tutaj będzie już tylko wtedy pięć lat. Tym razem kolejna spółka z grupy Asseco, Asseco Business Solution. Tutaj mamy aż jedenaście lat wzrostów i tutaj faktycznie wzrostów, bo nie mamy lat, żeby się powtarzała ta sama dywidenda, co roku jest ona wyższa. I teraz przejdziemy do podium. Zaraz przekażę Wam trzy spółki, które najdłużej wypłacają dywidendy i nie są one nigdy niższe. piętnaście, siedemnaście i dziewiętnaście lat to są wyniki tych spółek.
Trzecie miejsce zajmuje Ambra, która mimo że ma tendencję wzrostową, no to zdarzają jej się lata, że właśnie wypłaca taką samą dywidendę, dwa dziesięć, dwa jedenaście, czterdzieści groszy. No i teraz ta bardziej istotna dla nas dwa osiemnaście, dwa dziewiętnaście, siedemdziesiąt groszy i automatycznie z tego powodu w klasyfikacji wzrostowych będą tylko cztery punkty dla Ambry, ale w tej klasyfikacji jest tych punktów aż piętnaście, bo zaczynamy od dwa tysiące ósmego roku i to daje tej spółce trzecie miejsce. Miejsce drugie Asseco Poland, siedemnaście lat. Tutaj byłby ten wynik też pewnie dużo wyższy, bo ta dywidenda raczej była cały czas wzrastająca, ale te trzy lata, jakimi były dwa piętnaście, dwa szesnaście, dwa siedemnaście, przyniosły równą dywidendę każdego roku i z tego powodu, yy, właśnie Asseco straciło ten zielony kolor i jest tutaj szaro-zielonym na dole i dopiero ostatnie lata, ostatnie sześć lat to są dywidendy wzrostowe. No i pora na miejsce pierwsze, a to zajmuje spółka Neuca, która aż od dziewiętnastu lat wypłaca dywidendy i praktycznie są one co roku wyższe, jednak zaliczamy do naszego zestawienia jeszcze rok dwa tysiące czwarty i dwa tysiące piąty, było tutaj równo po złotówce. Ten jeden rok, yy, dodajemy w tym zestawieniu. Poza tym, gdybyśmy patrzyli tylko na wzrastające dywidendy, byłoby to osiemnaście lat. Jeśli chodzi o nie niższe, jest to dziewiętnaście lat i ta spółka wygrywa w tym zestawieniu. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo. Tak jak już powiedziałem, kolejny odcinek będzie o spółkach, które co roku wypłacają wyższe dywidendy. Także zachęcam do subskrybowania kanału, dawajcie łapki w górę i czekajcie na kolejne odcinki, które pojawią się już niebawem. Cześć!